Co mi tu dał? Iron. No i git. Teraz pytanie, czy on zje na początek, bo jak zje, to fuj.
Pewnie zje, bo śmierć od niego gra.
No, zje. Dwa hity, trzy hity, cztery hity. No, zjem tak sobie.
Dobra, chłop sobie dał nick George Not Found. Ten od tego, od Dreama.
<laughs> Oj. Oj, oj, oj.
Który to mnie kurwa bił?
Dobra, chłop już jedno przegrał. Nie no, chłop na archery chce się walić. Nie. Ale że mam downa?
To prawda.
Chłop co robi? Dobra, to jest upośledzenie.
Dwa. Klocki.
Dobra, ostatni, bo już nie wiem, przegina chłop. No już pokazał swoje.
Diablo to chciał mnie uderzyć, kurwa, nie udało się. Chłop mnie nawet osiągnąć nie może. Kurwa, Diablo jest takim pustakiem, że to jest chuj.
Czemu?
Stałem sobie na tym murku od drzewki, nie?
No.
I kurwa, chłop stał, chciał mnie uderzyć z miecza i mnie kurwa chyba z 10 hitów nie trafił we mnie.
Ty kurde. O, i banie mi pieprza. A, on zmienił. Nie uwierz, co ten clown odwalił, nie? Nie będę ci nawet mówił, po prostu sobie zobacz. Chłop seta zmieniał.
Uuu. No to akurat głupio. Chodź jeszcze raz. Ale że chłop seta zmieniał? Nie wiem, ogólnie to już jest, czekaj, bo już wygrałem 2, no to dodać jeszcze tamten, to jest 3-0. No to 3, znaczy 3-1, no. Cóż, unlucky. Ale że chłop seta, o fuj. Dobra, on jest głupi, pa, i on zmarnuje dwa hity. Albo nie. No, tak jak mówiłem. No, w sumie nie. Ale szczerze, to było dobre psychiczne zagranie, bo mu nie padła bania, mi padła i by było takie. What the shit.
NBLR ścierę. Kurwa jebana.
Nie wiem, chłopa wystarczy obchodzić.
Nie, i ty chcesz mnie kurwa bić? Ty jebany klaunie? Chcesz mnie kurwa bić? Nie wiem, ja dzisiaj całego warpa przyjmuję.
Co mówisz?
Halo, halo, kurwa, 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 halo.
Czekaj, poczekaj, walę jeden VS1 z tą topką śmieszną.
Axon?
Gdzie?
Ax. A, X, on. Axon.
Kurwa mać! Który to mnie zwala? Kiślu! Teraz. I łeb rozpierdala. A nie, nie była kiślu.
Gdzie wy jesteście? A, tu jesteście, dobra.
What?
Słowek.
Dobra, który chcesz się...
Ci się napierdalają, to ja...
O, pa, pa, pa! Ci we trójkę mnie napierdalaj i to dostali parę hitów i spierdalać.
Spoko, to ja też idę się napierdalać. Spokojnie.
Dobra, to tyle.
Efekt. <clears throat> Już się napierdalam, patrz.
Dobra, ja też efekt. Daj mi te kurwa efekty.
Nie wiem, no już imo to 4-1 starczy. 5 walk.
Co ty kurwa no nie chcesz? Głąb.